Hej, z tej strony Rost i witam was w nowej serii na moim kanale z Pogromców Mitów. Jest to oczywiście seria, w której wraz z wami sprawdzamy wszystko, co tylko się da w świecie naszego Brawl Stars. Standardowo w komentarzu na dole możecie napisać propozycję mitów do kolejnego odcinka, a w tym odcinku zajmiemy się mitami dotyczącymi różnych ciekawych tematów, a mianowicie poznamy tajne biznesy naszych brawlerów, sprawdzimy, czym wyróżnia się Daryl oraz co się stanie po wpisaniu kodu na postać Leona. Ale jeszcze, zanim zaczniemy, to chciałbym ogłosić konkurs, a mianowicie do wygrania jest 80 gemów. Aby wziąć udział w tym konkursie, wystarczy, że zostawisz w tym momencie subskrypcję z dzwoneczkiem, a w komentarzu na dole napiszesz swój nick w Brawl Stars. A teraz zapraszam Cię do oglądania. Pierwszy mit o treści. Czy to prawda, że postacie z Brawl Stars prowadzą swoje tajne biznesy? Cóż, trochę na ten temat pogrzebałem w internecie i coś w końcu udało mi się odkryć. Otóż nasz Barley posiada w Brawl Stars swój bar, w którym sprzedaje swoje wyśmienite trunki. Do tego Bull ma sklep z różnymi artykułami spożywczymi oraz, co najdziwniejsze, w naszym rzeczywistym świecie, bo postanowił postawić sobie kawiarnię. Ta postać to dopiero ma głowę do biznesu. Także mit bez wątpienia potwierdzony. Drugi mit brzmi: Daryl jest jedyną postacią w grze, która nic nie mówi. Zatem sprawdźmy to. A więc przeklikałem sobie wszystkich zadymiarzy, których posiadam i tylko i wyłącznie Daryl się nie odezwał. A próbowałem na nim kilkanaście razy. Oczywiście nie mam wszystkich postaci, więc jeśli jeszcze jakaś postać się nie odzywa, dajcie znać w komentarzu na dole. Ale jedno jest pewne, Daryl się nie odzywa, także na ten moment, jak dla mnie, mit ten jest potwierdzony. Przechodzimy do trzeciego mitu, a mianowicie kodu na darmowego Leona w Brawl Stars. A więc wpisujemy nasz kodzik na czacie i sprawdzamy, czy będzie działał. Następnie po wpisaniu kodu otwieramy jakąś skrzynkę i jak widzicie, no niestety Leona nie dostaliśmy. Także werdykt jest jeden, a mianowicie kody na darmowe postacie, darmowe geny i tym podobne to totalna bujda i za darmo możecie najwyżej odebrać Barleya z jego magicznym skinem. Tak więc mit jest obalony. A w tym odcinku to było na tyle. Pamiętajcie w komentarzu na dole napisać propozycję swojego mitu do kolejnego odcinka. Jeśli będzie sporo ciekawych propozycji, to postaram się wziąć większą ilość mitów do jednego filmu. Co za tym idzie, możecie liczyć na dłuższy materiał. A mówi do was oczywiście Rost. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!
Save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them.